Fajne te Skywarsy tu są, podobają mi się.
Qué calor, qué ca, en la discoteca, qué calor. Yeca, para la muñeca, por favor.
Nieciubek. 50 złotych. No to se posiedzisz, dawaj graj na tekst od 69 klo. Pozdrowisz administrację Rawemć?
Dobra, ludzie, kurwa, tu trzeba... Dziękuję za 50 zł. Tutaj trzeba... Dlaczego, kurwa, tu jest 30 godzin? Przelicznik jest rozjebany, tu trzeba coś policzyć. Jedna minuta to jest 50 zł. Nie, jedna minuta to jest jedna złotówka, to jest jedna minuta. Gościu dał 50. 50 to jest razy 60 to jest 3000 minut. 3000 minut na godziny. To będą, kurwa, 3 godziny powinny być. Dobrze to liczę, czy nie? Musimy wejść na Tipply, bo coś się rozjebało ewidentnie. Coś tu, kurwa, nie działa. To mi 20 zł chyba dodaje. To jest, kurwa. No jest 60 sekund ustawione. Gościu. 60 sekund jest ustawione. 5 minut. 5 minut powinno nam dodać. Dobra, zobaczmy. Może doda. Ty, no nie dodało nam. Dodaje nam godziny, kurwa. Co to jest? Tu trzeba będzie cofnąć. Cofnąć, kurwa, licznik trzeba będzie, ludzie. Co tu się, kurwa, dzieje? Czy ja jestem ślepy, czy... Ja pierdolę. Nie, tak, kurwa, nie będzie. Tak nie będzie. Cofamy licznik, cofamy... Da się, kurwa, cofnąć. Cofam licznik w tym momencie. W ceniu na godziny. Pierdalaj. 616 godzin. 61 godzin. Co? Nie. Kurwa. 12 godzin możemy zrobić. Ale nie 46. Licznik działa od kwoty 5 zł. Jedna złotówka dodaje do licznika 60 sekund. Chuj, zmniejszymy na 30.
O! Brawo! Rozjebałeś licznik. Podziękujcie mu, widzowie. Rozpierdolił licznik kolega właśnie. Podziękujcie. Super. Ha! 630 zł. Gościu, kurwa. Nie rób mi tu nic teraz, bo ustawiam licznik. 630. Nie 6306, tylko 630. Tu mi się zera, kurwa, dopisały i mi godziny dopisywało, no. Kurwa, nie, dobra, to jest przyjebane. Jedna minuta, nie, jedna złotówka dodaje 60, nie 601 sekund, kurwa, 60 sekund, dobra. 60 sekund. No, dobra, 1 złoty. I co się stanie, jak teraz wyślę wiadomość za 650 zł? Nie, dobra, wyślę za 5 zł testową. Powinno mi dodać 5 minut. O, działa! Dobra, miałem źle ustawiony licznik. Dobra, to wysyłamy za tyle, ile uzbieraliśmy, czyli 630. No dobra, dajmy 650 zł. Nie 6500, 650 zł. Zaokrąglimy już dla was, nie? O. Dobra. Dobra. Cześć, Alusek. Kurwa, co tu się dzieje? Dlaczego ja mam tyle ludzi na transmisji? Uwaga, dodaję 650. Ile godzin siedzimy? 11 godzin, dobra, działa. Dobra.
Słuchasz testowego komunikatu głosowego.
Dobra. Pierdalaj.
Dla tej kwoty system odczyta nazwę użytkownika, wiadomość i wysokość kwoty.
Super, super, bardzo mnie to interesuje, dobra. No to mamy te 11 godzin. 11 godzin mogę wysiedzieć, ale kurwa nie więcej, no. Później się licznik zjebał, teraz już jest wszystko dobrze, już go nie ruszam. Jest okej. Robimy kurwa taką akcję, że ja postawię serwer już nie na Aternosie, tylko normalnie gdzieś tam. No i dzięki temu zrobimy coś takiego, że kurwa no. Że tam też zrobimy sobie od diaksów kurwa do właśnie godzinki. Też będzie przedłużany może. Ja pierdolę. Widzowie, możemy kończyć streama właśnie. Kurwa, co to tu lata tak? O kurwa, gościu lata. Patrz kurwa.
No jak kurwa nie kończę? Ludzie, kurwa, dajcie spokój, no do chuja. Nie bądźcie takimi kurwami, no proszę was. Nie napierdalajcie mnie, was pobanuję wszystkich, kurwa, na tym serwerze jebanym. Siedzi 10H, jak nie, to jest Ta, chuja tam. Zdenerwuję. Ty już nie masz pieniędzy, bo się wypłaciłeś już, także... Ciebie to się akurat nie boję. Czempiona bym się bał, ale ciebie... To... Gościu, ja się mam ciebie bać? Ja się mam ciebie bać, gościu. Ty już nie masz w portfelu pieniędzy przecież. Gościu. Licznik leci, kurwa. Zaraz będzie 9 godzin. Zajebiście. Dobra. O kurwa, kilka takich streamów i kupimy ten komputer. A, ja pierdolę. Ja tu nie wysiedzę tu kurwa 10 godzin. Ja muszę pobrać jakiegoś cyberpunka albo coś, bo mnie O kurwa!
Qué calor, qué ca. En la discoteca, qué calor. Yeca, para la muñeca, por favor.
Kurwa!
Nieciubeq. 100 złotych. Tak, nie mam pieniędzy.
No teraz już jestem pewien, że to były twoje ostatnie pieniądze.